Część pierwsza. Centrum Dowodzenia Operacyjnego. Rozpoczynamy od mapy przepływów kapitału, aby zrozumieć, gdzie płyną pieniądze. Pierwsza kluczowa rotacja, którą obserwujemy, to przepływ kapitału z akcji o małej kapitalizacji, small caps, do akcji o dużej kapitalizacji, large caps. W ciągu ostatnich 24 godzin zmiana ta nie jest wyraźnie widoczna w jednosesyjnych wahaniach, jednak w perspektywie ostatnich 7 dni spółki o małej kapitalizacji zanotowały spadek o około 0,3%, podczas gdy duże spółki z indeksu S&P 500 utrzymały się na historycznych szczytach. Potencjalnym katalizatorem jest tu klasyczna ucieczka w kierunku jakości. Inwestorzy nie porzucają rynku akcji w całości, ale konsolidują kapitał w większych, bardziej stabilnych firmach postrzeganych jako bezpieczniejsze w czasach niepewności. Druga istotna rotacja to przepływ z tzw. cyfrowego złota, czyli bitcoina, do tradycyjnego złota. W ciągu ostatnich 24 godzin bitcoin stracił około 2%, a w skali tygodnia jego spadek przekracza 5%. W tym samym czasie złoto było jednym z najjaśniejszych punktów na rynku, kontynuując wzrosty szósty tydzień z rzędu. Katalizatorem jest tu rosnąca awersja do ryzyka. W obecnym otoczeniu niepewności makroekonomicznej i geopolitycznej inwestorzy faworyzują tradycyjny tysiącletni nośnik wartości nad jego nowoczesnym cyfrowym odpowiednikiem. To podważa narrację o bitcoinie jako ostatecznym bezpiecznym aktywie. Trzecia rotacja kapitału odbywa się z sektorów cyklicznych, takich jak materiały, do sektorów defensywnych, jak spółki użyteczności publicznej, utilities. W ciągu ostatniego tygodnia sektor materiałowy notował spadki, podczas gdy sektor użyteczności publicznej zyskiwał. Katalizatorem jest pozycjonowanie się pod spowolnienie gospodarcze. Ta rotacja jest podręcznikowym manewrem obronnym, sygnalizującym, że uczestnicy rynku przygotowują się na potencjalne ochłodzenie, niezależnie od tego, co sugerują najnowsze dane o produkcie krajowym brutto. Występowanie tych trzech defensywnych rotacji w momencie, gdy główne indeksy, jak S&P 500, biją rekordy, jest znaczącym sygnałem ostrzegawczym. Ujawnia to brak szerokiego przekonania co do siły rynku i sugeruje, że hossa jest krucha, prowadzona przez wąską grupę największych spółek. Taka formacja, gdzie generałowie prowadzą, a wojsko się cofa, historycznie poprzedza wzrost zmienności i korekty rynkowe. Przechodzimy do kluczowej danej makroekonomicznej. Dana, na którą wszyscy zwracali uwagę, to trzecia estymacja produktu krajowego brutto Stanów Zjednoczonych za drugi kwartał 2025 roku.
Wynik wyniósł plus 3,8% w ujęciu rocznym, co było wartością znacznie powyżej oczekiwań rynkowych na poziomie 3,3%. Implikacja jest następująca: tak silne dane gospodarcze bezpośrednio zaprzeczają dominującej na rynku narracji, że rezerwa federalna jest bliska obniżek stóp procentowych. Odporna gospodarka zmniejsza uzasadnienie dla łagodzenia polityki monetarnej. Rynek jest obecnie uwięziony w niebezpiecznym paradoksie. Ostatnia hossa była napędzana oczekiwaniem na cięcia stóp przez Fed, jednak główne uzasadnienie tych cięć, czyli słabnąca gospodarka, nie materializuje się. Tworzy to scenariusz, w którym dobre wiadomości gospodarcze są fundamentalnie złymi wiadomościami dla cen aktywów, ponieważ usuwają główny katalizator wzrostów. Rynek ignoruje dane i handluje w oparciu o narrację, co jest sytuacją grożącą bolesną rewizją wycen, jeśli Fed zdecyduje się oprzeć swoją politykę na rzeczywistości gospodarczej. Na zakończenie tej części spójrzmy na skaner momentum. Pierwsze aktywo to XRP. Sygnałem jest wybicie z wielomiesięcznej konsolidacji przy wzroście od początku roku przekraczającym 380%. Potencjalnym katalizatorem jest rosnąca klarowność regulacyjna oraz spekulacje na temat zatwierdzenia funduszu ETF na XRP, co przyciąga zainteresowanie instytucjonalne. Drugie aktywo to amerykańskie spółki farmaceutyczne, takie jak Eli Lilly, Merck i Pfizer. Sygnałem jest gwałtowny wzrost cen akcji w reakcji na wiadomości polityczne. Katalizatorem jest ogłoszenie stuprocentowych ceł na import farmaceutyków, co faworyzuje krajowych producentów i chroni ich marże. Część druga. Tarcza poznawcza. W tej sekcji demaskujemy najgłośniejszą narrację rynkową i szukamy czerwonych flag, aby chronić się przed błędami poznawczymi. Dzisiejszy demaskator narracji skupia się na projekcie Solana, o symbolu SOL. Dominująca narracja przedstawia Solanę jako zabójcę Ethereum, rewolucyjną platformę o niezrównanej szybkości i niskich kosztach, która generuje ogromne przychody w swoim ekosystemie i jest gotowa na masową adopcję instytucjonalną. Promotorami tej narracji są przede wszystkim twórcy, czyli Solana Labs i Solana Foundation, na czele z Anatolym Jakowenko i Rajem Gokalem. Są oni wspierani przez czołowe fundusze Venture Capital, takie jak Andreessen Horowitz, Multicoin Capital i Jump Crypto, a także przez publicznie notowane spółki skarbnice jak Upexi czy DeFi Developments Corp, które agresywnie akumulują tokeny SOL. Spójrzmy teraz na twarde fakty. Ekosystem Solana wygenerował w tym roku ponad 1,2 miliarda dolarów przychodów, ale kwota ta trafiła głównie do zdecentralizowanych aplikacji działających na tej sieci. Sam protokół Solana, czyli opłaty sieciowe trafiające do walidatorów, wygenerował w ostatnim miesiącu zaledwie około 5 milionów dolarów. Co więcej, obecna roczna stopa inflacji tokena SOL wynosi ponad 4%, a 50% opłat transakcyjnych jest spalane.
Główny argument przeciw, czyli tzw. bear case, nie dotyczy technologii, ale modelu wartości. Pomimo ogromnej aktywności w ekosystemie, sam token SOL ma bardzo słaby mechanizm przechwytywania wartości. Przy kapitalizacji rynkowej przekraczającej 100 miliardów dolarów i rocznych przychodach protokołu na poziomie zaledwie 60 milionów dolarów, wskaźnik ceny do sprzedaży jest astronomicznie wysoki. Inwestycja w SOL nie jest więc zakładem na obecne przepływy pieniężne, ale spekulacyjną wiarą w przyszłą dominację, obarczoną dodatkowo ogromnym ryzykiem regulacyjnym, jako że Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd klasyfikuje SOL jako potencjalny papier wartościowy. Werdykt jest jednoznaczny. Obecnie dominuje marketingowy szum i narracja o przyszłości. Fundamenty, mierzone zdolnością protokołu do generowania przychodów dla posiadaczy tokenów, są niezwykle słabe w stosunku do obecnej wyceny. Przechodzimy do skanera czerwonych flag. Obserwujemy sygnały przegrzania na kluczowych rynkach akcji. Zarówno S&P 500, jak i WIG20 wykazują symptomy wykupienia na wskaźnikach technicznych. W przypadku S&P 500 oscylatory takie jak Stochastic RSI znajdują się w strefie overbought. Dla indeksu WIG20 wskaźnik RSI jest na wysokim poziomie, a kilka innych wskaźników również sygnalizuje ekstremalne wykupienie. W połączeniu z neutralnym sentymentem na rynku akcji, te sygnały ostrzegają przed potencjalnym wyczerpaniem trendu wzrostowego. Ryzyko korekty w krótkim terminie jest podwyższone. Część trzecia. Radar kondycji trendu. Teraz ocenimy zdrowie kluczowych trendów rynkowych. Zaczynamy od analizy wykresu siły. Dla Bitcoina i Ethereum trendy są boczne do lekko spadkowych. Co istotne, ostatnie spadki cenowe nie zostały potwierdzone znaczącym wzrostem wolumenu obrotów, co sugeruje brak silnej, zdeterminowanej presji sprzedażowej. Dla indeksów Nasdaq i S&P 500 trendy pozostają wzrostowe, jednak ostatnie cofnięcia ze szczytów odbyły się przy podwyższonym wolumenie, co nadaje tym ruchom wiarygodności i sugeruje, że dystrybucja może mieć miejsce. Dla polskich indeksów WIG20 i MWIG40 obserwujemy silne trendy wzrostowe, ale z wyraźnymi sygnałami przegrzania, o których mówiliśmy wcześniej. Dla wybranego altcoina Solany trend w krótkim. Na wykresie Bitcoina nie widać wyraźnych negatywnych dywergencji. Wręcz przeciwnie, wskaźnik RSI na wykresie dziennym znajduje się na historycznie niskim wyprzedanym poziomie, co jest sygnałem potencjalnie byczym i wskazuje na możliwość odbicia. Na indeksach S&P 500 i Nasdaq również brakuje klasycznych negatywnych dywergencji, ale wskaźniki momentum, takie jak Stochastic, są na ekstremalnie wysokich, wykupionych poziomach, co samo w sobie stanowi ostrzeżenie. Na koniec tej części spójrzmy na sentyment mierzony wskaźnikiem Fear and Greed. Na rynku krypto dominuje strach Fear z odczytem w okolicach 34 na 100. Na rynku akcji panuje na to, wskazuje ona, że oczekiwania są skrajnie różne. Rynek krypto jest przygotowany na negatywne scenariusze, podczas gdy rynek akcji jest beztroski. Historycznie takie rozbieżności często się zamykają, a rynek, na którym panuje większy strach, ma tendencję do osiągania lepszych wyników w kolejnych okresach. Część czwarta. Monitoring aktywów.
W tej sekcji przyglądamy się bliżej konkretnym aktywom i sektorom. Zaczynamy od rynku krypto. Kluczowe dane on-chain dla Bitcoina i Ethereum wskazują na masową akumulację i wypłaty z giełd przez tzw. smart money. W ciągu ostatnich kilku dni wieloryby Ethereum wypłaciły z giełd ponad 430 tysięcy tokenów ETH o wartości przekraczającej 1,7 miliarda dolarów. Ten ruch drastycznie zmniejsza podaż dostępną do sprzedaży i jest silnym sygnałem byczym, który stoi w jawnej sprzeczności z ostatnimi spadkami cen i odpływami z funduszy ETF. Podobnie podaż bitcoina dostępna na giełdach również spada do wieloletnich minimów, co sugeruje, że długoterminowi posiadacze akumulują aktywa w oczekiwaniu na wyższe ceny. Skaner momentum na altcoinach z pierwszej setki pokazuje siłę w trzech projektach. Po pierwsze, XRP utrzymuje silne momentum po niedawnym wybiciu, wciąż napędzane narracją o potencjalnym funduszu ETF. Po drugie, Cardano o symbolu ADA wykazuje oznaki siły i formuje na wykresie byczą flagę, co budzi optymizm wśród analityków technicznych. Po trzecie, BNB, czyli Binance Coin, wykazuje siłę relatywną wobec rynku, a analitycy wskazują, że token może przygotowywać się do kolejnego rajdu po imponującym wzroście o 1500% w poprzednim cyklu. W Stanach Zjednoczonych liderami sektorowymi pod względem siły relatywnej i momentum pozostaje. Jednak z perspektywy wartościowej najatrakcyjniej prezentuje się sektor WOKRI finansowy XLF, który jest relatywnie tanio wyceniany i cieszy się dużym zaufaniem inwestorów, co widać po napływach kapitału. W Polsce kluczowym sektorem do obserwacji pozostaje sektor bankowy ze względu na jego wysoką zmienność i historyczną siłę pomimo niedawnej korekty. W kontekście geopolitycznym ponadprzeciętną siłę wykazują również spółki z sektora obronnego. Na koniec kilka najważniejszych wiadomości o spółkach. W Stanach Zjednoczonych akcje Electronic Arts wzrosły o 15% po doniesieniach o możliwym wykupie lewarowanym. Akcje Intela zyskały po informacji, że Apple rozważa zainwestowanie w spółkę. Z kolei akcje Oracle spadają z powodu realizacji zysków i sceptycyzmu co do inwestycji w sztuczną inteligencję. Natomiast Costco notuje spadki pomimo dobrych wyników, z powodu nieco niższej od oczekiwań dynamiki sprzedaży. W Polsce spółka Polenergia zasygnalizowała podejrzaną aktywność inwestorów, co wymaga wzmożonej uwagi. Kluczową wiadomością dla sektora obronnego jest nawiązanie strategicznego partnerstwa między polską a brytyjską firmą BAE Systems w celu produkcji amunicji artyleryjskiej. Część piąta. Monitor dotacji dla firm. Przegląd najnowszych informacji o dotacjach dla małych i średnich przedsiębiorstw w Polsce z ostatniego tygodnia.
Pierwszy program to Akcelerator Innowacji Przemysłowych INDUSTRYLAB III. Instytucją odpowiedzialną jest Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości. Status programu to nowa runda naboru, która rozpoczęła się 26 września. Kluczowa informacja jest taka, że program jest skierowany do startupów z obszaru innowacji przemysłowych, a nabór potrwa do końca października. Drugi program to Gospodarka o obiegu zamkniętym w MŚP, etap drugi. Instytucją jest również Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości. Status to trwający nabór wniosków od 10 września do 30 października. Kluczowa informacja. Jest to dofinansowanie dla małych i średnich firm z Polski Wschodniej na wdrażanie modeli biznesowych opartych na gospodarce o obiegu zamkniętym, a budżet programu wynosi 70 milionów złotych. Trzeci program to Fundusz Wsparcia Technologii Krytycznych, CLEANTECH, Ścieżka Strategiczna Niezależność. Instytucją jest Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości. Status to nabór wniosków, który rozpocznie się 16 września i potrwa do 21 października. Kluczowa informacja. Program wspiera projekty z obszaru czystych technologii, mające na celu wzmocnienie strategicznej niezależności Europy, a jego budżet to 150 milionów złotych. Część szósta. Jedna najważniejsza rzecz. Na sam koniec najważniejszy sygnał z całego dzisiejszego briefingu to głęboki rozłam na rynku. Silne dane gospodarcze stoją w sprzeczności z rynkowymi oczekiwaniami na obniżki stóp, a potężna akumulacja kryptowalut przez smart money kontrastuje ze strachem inwestorów detalicznych. I na koniec pytanie do wszystkich. Biorąc pod uwagę ten wielopoziomowy konflikt między danymi a narracją oraz między zachowaniem instytucji a tłumu, w którym obszarze naszego portfela jesteśmy najbardziej narażeni na błędne założenia i jak możemy się przed tym zabezpieczyć?